Hej, hej, cześć, siemano wam, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Slenderfan, a to jest już trzydziesty ósmy odcinek z gry Lego Star Wars trzy Wojny Klonów. E... <coughs> O, przepraszam was za mój kaszel. No tak, i w tym odcinku wykonamy na sto procent czwartą misję tej fioletowej kreski, czyli Burza nad Ryloth na sto procent oczywiście. Tak. E... Wezmę sobie hrabiego, hrabiego Dooku. A jeszcze pojazd muszę wziąć, znaczy statek. Ym... Niech będzie ten. Co to za różnica w sumie? Niech będzie ten. I dobrze. To pomijamy. Okej. Okay. Dodatki muszę jeszcze sobie powłączać. I możemy już powoli grać. No. Na początek lecimy sobie e, tutaj, bo to jest ogółem e, jakiś mini zestaw do zdobycia. To już będzie drugi, bo jeden zdobyłem na odcinku fabularnym. O, już prawdziwie tyle jest, to to już sobie mogę wyłączyć. Tak. Te wszystkie <coughs> dodatki. Aż mi już wykończy ten kaszel. Naprawdę. Ale, ale, ale okej, mniejsza z nim na razie. I dobrze. Mm. No tak, żeby zdobyć tutaj ten drugi, drugi, żeby zdobyć ten mini zestaw, to no, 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 żeby zdobyć ten mini zestaw, to musimy <coughs> um, aktywować to. No właśnie. E, więc, o, proszę bardzo, jest. No dobrze. Teraz musimy tylko jeszcze przejąć ten statek. Znaczy statek, to, to coś. A, zniszczyło się naprawdę. No, ale pewnie jakiś jeszcze będzie, na przykład, a jak zniszczę tamto, zobaczymy, co się w ogóle stanie. Ja no powinien... A, zobaczę, jak zniszczę to w sumie.
A to jest całe. Hmm. A to... To nas jeszcze... O, jest to! O, to chodziło, fajnie, fajnie. No właśnie. O, tutaj, tutaj. <coughs> Przepraszam was. Oj. Okej, teraz musimy... Yy, no wiecie już co. Podświetlić te pomarańczowe yy, pola, żeby się świeciły na, na zielono. No i proszę bardzo. Aha, muszę, muszę jeszcze raz, muszę jeszcze raz. A więc już to <coughs> robimy. No. Ale mam żyć! Ale faza! Ale mam żyć! No. Mhm. Teraz jeszcze... O, proszę bardzo. Już drugi w tej misji został zdobyty. To możemy lecieć gdzie indziej. A czy po kolejnym nie zostały? No właśnie. <coughs> Na początek sobie... Chwila, może... Aha, polecimy sobie na początek za tą... O, poniszczymy na początek te... Te statki na przykład. O, te statki, no, to się... No te właśnie. O, te właśnie, co mają taki zielony celownik. Jest ich pięć, musimy je oczywiście poniszczyć, żeby zdobyć mini zestaw. No właśnie. Pewnie któryś jest na górze. Nie ma żadnego na górze? Hmm. Jest jeden. <coughs> A więc trzeba go oczywiście zniszczyć. Uciekł mi. A nie jest. A więc dobrze, musimy go zniszczyć. No. Oj.
Hmm. O! Zniszczyłem to i mam mini zestaw. O to właśnie zniszczyłem przed chwilą. Ale no teraz musimy poniszczyć te statki yy, z tym zielonym celownikiem. Już dwa zniszczone. Jeszcze tylko trzy. Hmm. Albo sobie, może tym statkiem się uda. Można spróbować, ja myślę, że się uda. Pięknie, udało się. No. Pewnie, i pewnie nam to zaliczyło, więc też dobrze. Yy, gdzie są kolejne, gdzie są kolejne? Trzeba ich poszukać. O, widzę, widzę jednego. Widzę jednego. A więc trzeba go pięknie zniszczony. trzy na pięć. Do tamtego poprzedniego mnie zaliczyło? No trudno. To lecimy cały czas za... A, teraz musimy lecieć na dół. Tak? Tylko gdzie jest to coś? <coughs> Przepraszam. No, gdzie jest to coś? O, widzę. Fajnie. A więc lecimy. O, o! A. Pięknie. cztery na pięć. cztery <coughs> na pięć. Tak, cztery na pięć. Hmm. Oj, oj. Chwila, no gdzie jest ta zielona <coughs> strzałka? Hmm. Chwila. A jak polecę sobie na górę. Chwila. Hmm.
No, tam tego mi nie zaliczyło chyba. No, nie zaliczyło, czyli będę musiał zdobyć e, jeszcze, jeszcze raz. O, tam ten zestaw. Czyli to będę, no tak, muszę zdobyć chyba jeszcze raz. A więc ja na ten moment zrobię e, cięcie i do was wrócę. Tak zrobimy, tak. Okej. <coughs> O, już. <coughs> Przepraszam. <coughs> Okej. <coughs> Już jestem? No i co? <coughs> Wybaczcie mi za mój kaszel, ale... <coughs> No, ale nie. <coughs> Okej, wybaczcie. Za mój kaszel, dobrze, teraz musimy... Teraz sobie poniszczymy te rzeczy. Za dziesięć tych rzeczy na mini zestaw. No tak, już ogółem mamy cztery mini zestawy. Bo tam jak widzieliście jak widzieliście przed chwilą, znaczy jak widzieliście przed chwilą, jednego zdobyłem przez przypadek. No. I też te, ten mini zestaw sobie nadrobiłem. No dobrze. Ym, jak niszczyć te dwie? Może się oddalę troszeczkę. O. sześć na dziesięć, siedem na dziesięć. No i fajnie. Jeszcze tylko trzy, te trzy. Okej, jeszcze tylko to jedno. Może się troszeczkę oddalę. Um. Oj. Co jest? Może z tej strony? O, o, o. Hmm. Już myślałem, że nam się uda. Może z tej strony uda się. Kurde.
Co? O, pięknie już się zniszczyło. I mam piąty mini zestaw w kolekcji. Dobrze, to teraz sobie lecimy. Mm, tam, o właśnie, tam na górę. No właśnie, tam na, tam na górę lecimy teraz. Po kolejnym mini zestawu oczywiście. A nie, teraz nie możemy niestety. A więc... A gdzie możemy? O, tam możemy? Albo... Ile jest to w ogóle? Pięć. Um, albo tam, wiem. Tam so, na, tam na razie sobie polecimy. Właśnie. I dobrze. I okej. Okej, tutaj kasa, kasa, kasa. <coughs> I szósty mini zestaw zdobyty. W tej misji jest już. Tak. Jeszcze tylko cztery. No. Jeszcze, jeszcze tylko cztery. A więc dobrze. Na razie sobie może polecimy. Okej, to, to, to miejsce opuszczamy na razie, o tamto. A lecimy, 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 lecimy. Hmm. Tutaj. No. I fajnie. No, wziąłem sobie Ahsokę, bo nam nawet jest potrzebna. I coś robimy. Znaczy musimy się tam przedostać ogółem na razie. No. I dobrze. I uwaga, już się otwarły drzwi, a więc wchodzimy już teraz. Już teraz wchodzimy. No i dobrze.
No fajnie. To już będzie który mi zestaw? Siódmy. No. Siódmy. Yy, muszę, ja, na, ja teraz muszę wziąć sobie jakąś postać yy, o, tego uzbrojonego. Znaczy jakąś uzbrojoną postać po prostu. I teraz to, teraz już to tylko przepchać, no. Zmienić postać na R dwa D dwa. Postać typu R dwa D dwa. Może być zwykła R dwa D dwa, wiadomo. I mamy ósmy, tam jest ósmy mini zestaw do, do zdobycia do kolekcji. Tak. No. Wezmę się teraz do Jar Jara, bo będzie nam potrzebny za chwilę. Okej, tam jest ten, ten mini zestaw. To już jest siódmy. Tak. Jeszcze tylko ósmy. Idzie jeszcze tylko. No tak, to jest, to, to jest już siódmy. Mamy już siedem mini zestawów w tej misji. Jeszcze tylko ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Fajnie. <coughs> Oj, przepraszam. No ale dobrze, no. Musimy na początek tam, tam na górę polecieć. A, ale jak na, jak na razie nie będziemy mogli tam po prostu wylądować. <clears throat> A żeby tam wylądować, musimy e, postrzelać. Hmm. Się działa? Hmm. No. A więc postrzelamy sobie. Okej. No. O, patrzcie, tam jest mini zestaw do zdobycia, ale ja może go sobie zostawię na, na koniec. Okej, tutaj mogę sobie postrzelać z tego też? Czy nie? Nie. No. Czyli na koniec tutaj się wró- zawrócimy. My na razie idziemy gdzieś indziej. Tak. A mianowicie tutaj. No.
I, a na razie musimy zbudować to coś. To, tą wajchę, to jest wajcha. No. E, to, no dobrze, już chodzimy, już chodzimy. I jesteśmy teraz tutaj. Tak. I strzelamy w kolejne nasze działa. No. Pięknie. No. To sobie pomijamy. I lecimy na razie tam na górę. Pomożemy oczywiście. Już teraz tam wylądować. I dobrze. Tak, będzie. No, muszę, no, muszę teraz sobie wziąć Jar Jara, bo jest teraz tam potrzebny, więc bierzemy Jar Jara. No właśnie. Jar Jar Binksa. No, Jar Jar Binksa oczywiście. I dobrze, mam już osiem zestawów w kolekcji. W tej misji oczywiście. No a tutaj przed nami jest kolejny. Żeby go zrobić, musimy wziąć postać z liną. I teraz postać z ciemną stroną mocy. Tak. Oczywiście to będzie hrabia Dooku. Okej. I co? Mamy ósmy, ósmy, dziewiąty zestaw w kolekcji. Jeszcze tylko jeden, jeden, jeden. Naprawdę. Jeszcze tylko jeden. Więc idziemy go oczywiście zdobyć. Tak. No. A żeby zdobyć ten ostatni mini zestaw, na początek musimy polecieć na dół. A więc już to robimy. No tak. Um, no i lecieć. Polecieć tutaj. Wejść przez to przejście. No. Przez te wrota, przez tą bramę, drzwi. Prosto do tego pomieszczenia. I postrzelać.
No, w, w te statki. No w te statki co ja strzelam. Tutaj musimy strzelać. Musimy, musimy, ogólnie musimy ustrzelić dziesięć takich statków, żeby zdobyć mini zestaw. Jeszcze tylko dwa, jeden. I pięknie. Mamy, e, tak. E, ukończyliśmy kolejny poziom na sto procent, znaczy kolejną misję. Hmm. Misja, poziom, to to za różnica. Ja, ja mówię misja po prostu. No. I zapisujemy i wychodzimy. Tak jest. No. E, prawdziwie Jedi oczywiście. No i... No. Kolejne pieniądze wpadają do, do naszego, do naszej sumy. No. I kolejne dziesięć mini zestawów. O, ja wiem, kto to jest, ja wiem, kto to będzie. To jest... A nie. Ale pokażę go chyba. Hmm. Ale nie wiem, nie wiem chyba, jak się ta postać nazywa. Ale fajnie jest zdobyta. Jest zdobyta. Yy, no tak. pięćdziesiąt siedem klocków do kolekcji. W kolekcji już jest. Tak. No. No i tak, słuchajcie, się teraz z wami żegnam. No tak, jeszcze... No, a jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ogólnie już mamy siedemnaście misji. Yy, ogólnie siedemnaście misji w grze ukończonych na sto procent. Więc zostało nam tylko pięć. Czyli już niedużo. No. A więc co, ja się teraz z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. Trzymajcie się. Cześć.